Sprawozdanie z 69. Henrykowskich Spotkań Kulturalnych w Siemczynie. Miniona sobota, 12 kwietnia 2025 roku w Siemczynie była niezwykle wyjątkowa. 69. Henrykowskie Spotkania Kulturalne po raz kolejny ściągnęły liczne grono pasjonatów historii, sztuki i dziedzictwa Pomorza Zachodniego. Wydarzenie tradycyjnie odbyło się w sali kamiennej barokowego zespołu pałacowo-folwarcznego, zapewniając uczestnikom niezwykły klimat przesiąkniętych duchem minionych wieków. Otwarcia dokonali wspólnie Zdzisław i Bogdan Andziakowie, gospodarze zespołu. Następnie Bogdan Andziak przedstawił przegląd najważniejszych inicjatyw prowadzonych przez stowarzyszenie oraz podziękował darczyńcom za darowizny na rzecz Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie. Wyraźnie podkreślił, że dzięki zaangażowaniu sympatyków stowarzyszenia możliwa jest kontynuacja prac nad rozwojem tego miejsca. Zapraszamy teraz na przegląd wydarzeń. 1 marca 2025. 1 marca 2025 roku w sali kamiennej Zespołu Pałacowo-Folwarcznego w Siemczynie odbyło się 19. Walne Zgromadzenie Członków Henrykowskiego Stowarzyszenia w Siemczynie. Była to doskonała okazja, by podsumować naszą działalność w roku 2024 i z radością informujemy, że zarząd otrzymał absolutorium. Zakończyliśmy wiele ważnych projektów i inicjatyw, m.in. kolejny etap remontu pałacu, wymiana okien w skrzydle północnym z dofinansowaniem z Urzędu Marszałkowskiego w Szczecinie. 4 marca 2025 roku na naszym profilu Facebook ukazało się pełne sprawozdanie merytoryczne z działalności stowarzyszenia w roku 2024. Zachęcamy do obejrzenia. 14-minutowa prezentacja z narracją przedstawia najważniejsze wydarzenia i projekty, jakie zrealizowaliśmy w poprzednim roku. 5 marca 2025 roku mieliśmy przyjemność gościć dyrekcję Ogrodu Dendrologicznego w Przelewicach, dyrektora Zygmunta Siarkiewicza oraz zastępczynię dyrektora Agnieszkę Wancerz. Już od kilku lat jesteśmy partnerem Przelewic, a to spotkanie było doskonałą okazją, by przedstawić naszą działalność, rozwój Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie i całego zespołu pałacowo-folwarcznego. 10 marca 2025 roku ukazała się kronika filmowa z 68. Henrykowskich Spotkań Kulturalnych na kanale YouTube pana Tadeusza Brożka. Zachęcamy do oglądania i subskrybowania kanału naszego regionalnego dokumentalisty. Wszystkie relacje dostępne również na naszej stronie internetowej hsssiemczyno.pl. 11 marca 2025 roku wizyta ze Szreniawy w Siemczynie. Gościliśmy pana doktora Pawła Siemińskiego, zastępcę, a od 1 kwietnia dyrektora Naczelnego Muzeum Narodowego Rolnictwa i Przemysłu Rolno-Spożywczego w Szreniawie, starostę Jacka Kozłowskiego, wicestarostę Tomasza Burzyńskiego oraz Agnieszkę Brzeźniakiewicz z Wydziału Promocji i Rozwoju Powiatu Drawskiego.
Podczas spotkania zaprezentowaliśmy Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie dotychczasowe działania i ekspozycje, a także plany związane z rozwojem. Rozmowy dotyczyły współpracy muzeum w Szreniawie, co otwiera przed nami nowe horyzonty i szanse na wzajemną wymianę doświadczeń. 17 marca 2025 roku w telewizji Planet Plus odbyła się premiera pierwszego odcinka drugiej serii programu Mam Zamek. Program zabiera widzów w fascynującą podróż po niezwykłych zabytkowych miejscach, ich historii, a przede wszystkim do ludzi, którzy zdecydowali się je odbudować. A już 5 maja o 18:40 będziecie mogli Państwo zobaczyć kolejny odcinek z tej serii zrealizowany w zespole pałacowo-folwarcznym w Siemczynie. 21 marca 2025 roku mieliśmy przyjemność uczestniczyć w niezwykle inspirującej dwudniowej konferencji Rozwój turystyki w Euroregionie Pomerania, zorganizowanej w Ogrodzie Dendrologicznym w Przelewicach. Podczas tego wydarzenia wzięliśmy udział w dyskusji poświęconej turystyce pałacowej. W drugim dniu konferencji przedstawiliśmy w formie prelekcji zagadnienia związane z nadawaniem nowego przeznaczenia zabytkowemu pałacowi i folwarkowi w Siemczynie. Podkreślaliśmy przy tym, że należy pielęgnować dziedzictwo kulturowe regionu przy jednoczesnym poszukiwaniu pomysłów na dalszy rozwój zespołu pałacowo-folwarcznego. Dla nas była to konferencja o ogromnym znaczeniu. Po raz pierwszy mieliśmy okazję uczestniczyć w spotkaniu dotyczącym turystyki opartej na dziedzictwie kulturowym, organizowanym przez Instytucję Kultury Urzędu Marszałkowskiego w Szczecinie. Jesteśmy przekonani, że właśnie taka forma turystyki, obok coraz prężniej rozwijającej się turystyki rowerowej i enoturystyki, stanowi ogromną szansę na podkreślenie walorów mniej zurbanizowanych obszarów, takich jak Pojezierze Drawskie. Serdecznie dziękujemy kolejnym darczyńcom za przekazane dary na rzecz Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie. Państwu Wiesławie i Edwardowi Syta za podarowany zbiór zabytkowych narzędzi takich jak okucia orczyków, klucz ślusarski, klamkę z zamkiem, zworę, szczypce kowalskie, wędzidła końskie, narzędzia rolne, tłumicę strażacką, ręczną maszynkę do mięsa Aleksander Werk, krótką ręczną kosę do pielęgnacji upraw leśnych, włącznik elektryczny, 4 sztuki drzwiczek do pieców kaflowych, kosiarkę listwową konną do cięcia traw i zbóż, wszystko z okresu międzywojennego XX wieku. Państwu Krystynie i Zdzisławowi Andziak za podarowanie młocarni do zboża Warmianka z lat 60. ubiegłego wieku, śrutownika do zboża bijakowego z lat 60. ubiegłego wieku, kombajnu do zbioru ziemniaków produkcji Agromet, Strzelce Opolskie typ Anna z roku 78, przesypowni do zboża dużej wydajności z lat 60. ubiegłego wieku, państwu Agnieszce i Romanowi Szewczykom za podarowanie pralki mechanicznej drewnianej o napędzie elektrycznym niemieckiej firmy Miele z 1925 roku. W imieniu Muzeum Ziemi Pomorskiej wszystkim darczyńcom jeszcze raz serdecznie dziękujemy. Na zakończenie zachęcamy do przekazania 1,5% podatku na Henrykowskie Stowarzyszenie w Siemczynie. Nasz KRS 000 0 247 103. Wasze 1,5% to realne wsparcie dla remontu i konserwacji zabytkowych obiektów w Siemczynie, bezpłatnych wydarzeń kulturalnych i edukacyjnych, realizacji projektu Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie, pielęgnowania lokalnych tradycji i historii. Zachęcamy do skorzystania z linku ułatwiającego rozliczenie roczne podatku umieszczonego na stronie głównej hssiemczyno.pl. Następnie przyszła pora na niezwykle ciekawą prelekcję poświęconą historii uzdrowiska Kołobrzeg na tle dziejów samego miasta. Prelekcję poprowadzili dr Jerzy Hojdys, lekarz rehabilitacji medycznej, dr Daniel Kołodziejczyk, naczelny lekarz uzdrowiska województwa zachodniopomorskiego oraz Mateusz Korkuć, prezes zarządu uzdrowiska Kołobrzeg S.A. Słuchacze mieli okazję dowiedzieć się, jak przez lata kształtowały się tradycje uzdrowiskowe Kołobrzegu, a także poznać obecne kierunki rozwoju związane z turystyką zdrowotną i promocją regionu. W kolejnym punkcie wieczoru zaprezentowane zostały witraże autorstwa czaplineckiego artysty Adama Stefanika. Jego kolorowe, efektowne kompozycje w szkle zachwyciły wszystkich, zarówno miłośników sztuki, jak i osoby szukające unikalnych doznań estetycznych. Po chwili przeznaczonej na podziwianie wystąpiły zespoły artystyczne z Czaplinka. Na scenie pojawił się zespół taneczny pod przewodnictwem lokalnej animatorki Dzitki Harańczyk Czarna Mamba, który zaprezentował dynamiczne choreografie taneczne, a zarazem po nim wystąpił zespół wokalny Od Nowa, prowadzony przez naszą animatorkę kultury Alinę Karolewicz, wykonujący różnorodny repertuar wokalny z pasją i energią. 69. Henrykowskie Spotkania Kulturalne były kolejnym dowodem na to, że Siemczyno stało się prawdziwą ostoją kultury i historii w regionie, przyciągającą ludzi otwartych na wiedzę, sztukę i dziedzictwo przeszłości. Obecni z niecierpliwością czekają już na kolejne wydarzenia pod auspicjami Henrykowskiego Stowarzyszenia w Siemczynie, licząc na jeszcze więcej wrażeń i inspiracji związanych z tym niezwykłym miejscem. Tym razem w maju 70. edycja robocza nazwana Dzień Wałecki. Serdecznie zapraszamy, wstęp wolny.
Prosimy. Wszystkie morza, oceany opływają sześć wzdłuż. Porty świata im witają, twardych ludzi słonych mórz. Hej, fantazjo marynarska, co za tym cel? Słonej twej pełny szkale, bierzesz morski szept. Kapitańskie tango, Z torcem płaskim miną hardą, z fajką w zębach, długą brodą, przesiąknięte morską wodą. Kapitańskie tango, niespokojne przed wyprawą. Znów tęsknota zaćmi oczy, długich morskich smutnych nocy. Kapitańskie tango, z miastem polskim miną hardą, z fajką w zębach, długą brodą, przesiąknięte morską wodą. Kapitańskie tango, niespokojne przed wyprawą. Znów tęsknota zaćmi oczy, długich morskich smutnych nocy. Czy to dzień, czy noc sztormowa, pod sklepieniem obcych gwiazd, bagatelka mórz otchłanie, monotonia ciągły bar. Marynarze lwom podobni, gdy ich wita dom, tracą zwykłą swą zuchwałość, skąd ta zmiana, skąd? Kapitańskie tango, z torcem płaskim miną hardą, z fajką w zębach, długą brodą, przesiąknięte morską wodą. Kapitańskie tango, niespokojne przed wyprawą. Znów tęsknota zaćmi oczy, długich morskich smutnych nocy. Kapitańskie tango, z torcem płaskim miną hardą, z fajką w zębach, długą brodą, przesiąknięte morską wodą. Kapitańskie tango, niespokojne przed wyprawą. Znów tęsknota zaćmi oczy, długich morskich smutnych nocy. Wszystkie morza, oceany popływają szerzej wzdłuż, porty świata ich witają, twardych ludzi smolnych burz. Ej, fantazjo marynarska, co za tym Szkale bierzesz morski chrzest. Kapitańskie tango, z morskim miną hardą, z fajką w zębach, długą brodą, przesiąknięte morską wodą. Kapitańskie tango, niespokojne przed wyprawą, znów tęsknota zaćmi oczy, długich morskich smutnych nocy. Kapitańskie tango, z morskim miną hardą, z fajką w zębach, długą brodą, przesiąknięte morską wodą. Kapitańskie tango, niespokojne przed wyprawą, znów tęsknota zaćmi oczy.
Kochani, zdjęcie zdjęciem, ale my chcieliśmy wspomnieć tutaj osobę z kręgu niesamowitej rodziny Andziaków, niesamowitą Grażynkę. Dzisiaj jej nie ma, no bo taki los, ale prawda, że wszyscy kochamy Grażynkę? Oczywiście. I teraz na cześć Grażynki właśnie będzie piosenka. Iwonka, czy jesteś w stanie nam uruchomić piosenkę? Krzysztof jeszcze rozdaje. Mamba oczywiście się rusza. Od nowa śpiewa. Słuchajcie opowieści o Grażynie. Smarkula w całej okolicy słynie. Z jej ust nie schodzi uśmiech, czy wierzycie? Choć my ze złości rwiemy włosy z głów. Ktoś urwał kotu ogon, to Grażyna. Wybije wszystkie szyby, to Grażyna. Podstawi komuś haka, to Grażyna. A z tą dziewczyną kłopot jest za dwóch. I Grażyna, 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 Grażyna. Nie spotkasz dziewczyny jak ta. Grażyna, Grażyna, Grażyna. Swój nosek zadziera do gwiazd. Jeśli nie ucieknie, zgrabnie się wykręci. Czy ma najlepsze chęci? O no, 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 no. Nawet kto na prośby zwykle bywa głuchy, tego jednak wzruszy. O no, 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 no.
Po wielu latach mówią o Grażynie, że piękność jej w tym całym kraju słynie. Choć nieprzystępna jest jak każda inna, to wszyscy chłopcy się kochają w niej. Matrony uradziły, by Grażyna na zawsze to miasteczko opuściła. A niech wyjedzie choćby do Paryża, by wreszcie chłopcy chcieli żenić się. Grażyna, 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 ty słodka dziewczyny jaka. Grażyna, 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 swój nosek zadziera do gwiazd. Jeśli nie ucieknie, zgrabnie się wykręci, czy ma najlepsze chęci, o no, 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 no. Nawet kto ma prośby, zwykle bywa głuchy, tego jednak wzruszy, a no, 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 no.